Jedziemy, jedziemy. Nasz pierwszy wyjazd bez dzieci od lat.
Cześć kochani, cześć gwiazdy. Dzisiaj ja zabieram Was w podróż do Nowego Jorku, gdzie lecimy sami, bez dzieci. Chodźcie ze mną.
Na lotnisku wszystko przebiegło sprawnie. Lecimy lotem polskimi liniami lotniczymi. Oczywiście, jak wiecie, ja nie latam biznesem, bo szkoda mi na to pieniędzy. Cała nasza czwóreczka jest zdecydowanie, jesteśmy zwolennikami klasy ekonomicznej. No oczywiście, jakbyśmy dostali jakiś darmowy upgrade, to by było pięknie. No ale nie udało się. Nie udało się, mimo że jest to czterdziestkowy prezent, wyjazd, yy, czterdzieste urodziny nie pomogły. Jedziemy. Lot będzie trwał około dziewięciu godzin i lecimy prosto do Nowego Jorku, będziemy lądowali na Newark. Zobaczmy, co tam jest w tym całym systemie, czy jestem w stanie znaleźć jakiś filmik dla siebie. Dosyć duży wybór, na szczęście. Nowości ja już wybrałam. Oczywiście nie mogę się oprzeć tym pięknym widokom za oknem. No tutaj jest piękna pogoda, słońce zachwycające. Pomalutku już dolatujemy. Jesteśmy już całkiem blisko, zostało nam chyba jeszcze dwie godzinki. Nadal pięknie, nadal słonecznie, no ale w takim miejscu to chyba zawsze jest słonecznie nad chmurami. I lądujemy, lądujemy, lądujemy. Muszę przyznać, że z góry ten, ta część tutaj, ten Newark, no wyglądał y, tak sobie. Doskonale wiecie, bo już w kilku filmach o tym mówiłam, że ja wybieram zwykle apartamenty i też tym razem, ponieważ przyjechaliśmy w dwie pary, w cztery osoby, zdecydowaliśmy się na apartament. Apartament przy sto dwudziestej drugiej ulicy. Na północy od Central Parku, można powiedzieć, że to jest taki początek Harlemu. Taka dzielnica średnia, natomiast bardziej na północ od nas, natomiast no to było bardzo blisko Central Parku. Jak widzicie, apartament jest bardzo ładnie urządzony, bardzo przestrzenny, duży, czysty, jest w nim wszystko, czego potrzebujemy na to sześć dni. O, jest nawet takie miejsce dla dzieci, na szczęście dzieci tym <laughs> razem z nami nie ma. Mamy dwie oddzielne sypialnie oczywiście, każda z nich duża, przestrzenna, jest miejsce na wszystko, każda ma taką część garderobę taką, w której można też um, trzymać ubrania. To jest nasza sypialnia, widok na jakieś tam mizerne ogródki. No i tak to wygląda. Jak widzicie, widać tą dużą przestrzeń. Mały minusik, no ale oczywiście nie jest to duży problem, że jest ta jedna łazienka. Będziemy pewnie stać w kolejce. No i idziemy, idziemy, idziemy zwiedzać.
Przed samym wylotem do Nowego Jorku na, na tą majówkę w Warszawie było bardzo ciepło. Już się trochę zepsuliśmy tą pogodą i mieliśmy nadzieję, że tutaj będzie tak samo. No, natomiast trzeba było zabrać płaszczyki, cieplejsze kurtki. O, teraz jest okolica naszego miejsca zamieszkania, czyli tak właśnie wygląda Harlem, typowe nowojorskie zabudowania. O, a oto typowe amerykańskie samochody kuriersko-pocztowe. Wchodzimy do przepięknego Central Parku, który jest tylko kilka ulic od nas. Cudownie, słońce, relaks, spokój, wielka przestrzeń, ludzie z psami, piękne budynki dookoła, cisza, spokój w centrum wielkiego miasta, ogromny park. Szkoda, że czegoś takiego nie ma w Warszawie, szkoda, że nie ma takiej kultury u nas, żeby chodzić do tych parków, żeby, żeby spędzać czas. Tutaj właściwie ludzie robią wszystko w tym parku. Również okolice Central Parku są bardzo fajnie zabudowane dookoła. O, zobaczcie, jaki uroczy samochód straży pożarnej. Też bardzo typowy, wielki amerykański. No i ta wiosna budząca się do życia nie tylko w Polsce, ale oczywiście i na świecie. Bardzo podobny klimat w Nowym Jorku, taka sama pogoda jak teraz w Warszawie. Także chwytamy, chwytamy pierwsze momenty słońca cudownego. I jakże typowe dla Nowego Jorku te kominy z parą wodną. Ten pierwszy dzień w Nowym Jorku zaplanowaliśmy sobie bardzo aktywnie. Mieliśmy chodzić cały dzień. Właściwie można powiedzieć, że tego dnia zrobiliśmy aż dwadzieścia trzy kilometry. Bardzo dużo. No, czuliśmy to w nogach, ale była tak piękna pogoda. Obserwowaliśmy tą pogodę wcześniej i wiedzieliśmy, że pierwszy dzień będzie najładniejszy. Dlatego chcieliśmy skorzystać i zobaczyć, ile się tylko da. Pierwszym ważnym obszarem, który odwiedziliśmy, jest Lincoln Center. Przed nami wspaniała rzeźba Henry'ego Moore'a i kolejna Aleksandra Caldera. O, a tam właśnie widzicie mojego męża, obiecującego rzeźbiarza, <laughs> który bardzo chciał zaistnieć na filmie, ale nieoficjalnie, bo oficjalnie nie chciał na nim być. W, w ogóle chciałam wam powiedzieć, że Lincoln Center to takie miejsce, takie, można powiedzieć, miejsce kultury w Nowym Jorku. Tu jest i filharmonia, i opera, a nawet balet. Także jak widzicie, wspaniała próba młodzieży, młodzieżowej orkiestry na terenie właśnie tego patio Centrum Kultury Lincoln. Piękny koncert. Wspaniale, wspaniale było oglądać w taki ładny wiosenny dzień tyle młodych osób grających. No.
To już, jak mówiłam wcześniej, nie jest nasz pierwszy pobyt w Nowym Jorku, jest kolejny. Poprzednio byliśmy trzy lata temu w wakacje z dziećmi. Teraz mamy dorosły wyjazd, dwie pary, możemy się bawić, chodzić na happy hour. Także coś, czego wtedy nie mogliśmy zrobić. Teraz po raz kolejny podziwiamy centrum Nowego Jorku. A oto budynek, nie wiadomo, czy to budynek, czy nie, gniazdo takie fajne. Mówi się o tym, że jest to największa siłownia, taka instalacja. A teraz zapraszam Was na High Line. Jak Kinga była w Nowym Jorku i robiła swojego vloga ponad rok temu, to też odwiedzała to miejsce, bo to jest takie miejsce, które trzeba odwiedzić. W tej chwili jest to park, jeden z najbardziej popularnych małych parków w Nowym Jorku. Bardzo nietypowe, bo jest, został stworzony na, no można powiedzieć, na takim piętrze, na około dziewięć do dziesięciu metrów nad ziemią, w miejscu starej linii kolejowej. Jest stopniowo obsadzany roślinami i coraz więcej jest tej zieleni, bo jak byliśmy tutaj trzy lata temu, to jeszcze tej zieleni tam prawie wcale nie było. Ta linia dawna kolejowa przebiega przez około tam dwadzieścia dwadzieścia dwie przecznice w Nowym Jorku wzdłuż zachodniego brzegu Manhattanu. No i jest to w tej chwili jedno z najbardziej popularnych miejsc i turystycznych i tutaj są też na dole fajne kawiarnie, tutaj są bardzo popularne miejsca yy, spotkań, tak, dużo biur, yy, tutaj jest takie bardzo trendy miejsce, na, żeby mieć biuro, yy, także przyciąga około pięciu milionów turystów rocznie. Park High Line ma tylko dwa i pół kilometra długości. Dużo, mało, nie wiem, e, sami zdecydujcie. Bardzo lubimy obserwować, jak to miejsce się zmienia na przestrzeni lat. Ha, ha, ha. No i zobaczcie, jaka ciekawostka tutaj w Nowym Jorku. Gdyby mój samochód był zaparkowany na górze, hmm, no nie wiem. <laughs>
Cześć kochani, dzisiaj drugi dzień w Nowym Jorku. No, pogoda nas zaskoczyła po tym, jak w Warszawie e, były ostatnio dwadzieścia cztery, pięć stopni, może osiem. Było bardzo ciepło przed naszym wyjazdem do Nowego Jorku. No teraz jest tak sobie, dzisiaj w ogóle leje. I mamy wieczorem umówioną kolację w bardzo fajnym miejscu z widokiem. No i tak się troszeczkę martwię, szczerze mówiąc, czy będzie ładna pogoda, czy nie, czy da się zrobić zdjęcia, bo będziemy na Rockefeller Center. Rockefeller Plaza albo Rockefeller Center, nie pamiętam dokładnie. Dzisiaj zwiedzamy W T C. Może jakąś galerię albo muzeum, jeszcze nie wiem. <laughs> Jestem tutaj z trójką architektów, więc naprawdę wczoraj rano gadali tylko i wyłącznie o architekturze. A jako że to jest drugi dzień, to wczoraj cały dzień pierwszy biegałam z gimbalem i dzisiaj zostawiłam go w mieszkaniu, <laughs> bo mam zakwasy trochę na rękach, także zobaczymy, jak jakość filmu z dnia drugiego będzie się miała do jakości filmu z dnia pierwszego.
W czasie tego wyjazdu po mieście poruszamy się głównie pieszo i metrem, dlatego zadbałam o to, żeby moja garderoba była przede wszystkim wygodna, żeby buty były płaskie, miękkie, szerokie, żeby nie bolały nogi, no ale też porzuciłam swoje wszystkie eleganckie fancy schmancy torebeczki, ponieważ no, mam tyle sprzętu, aparat, obiektyw, ładowarki, że no, noszenie tej torebki było w ogóle bez sensu.
Ratujemy się kawką e, w Starbucksie. E, właściwie to dziwimy się, że już jest godzina dwunasta. Śmieją się ze mnie, że w okularach słonecznych w Starbucksie. <laughs> Jest dwunasta, dałyśmy radę bez kawy i pan się bardzo śmiał, że jedna jest Ania i druga jest Ania i zapytał się, czy wszyscy w Polsce mają na imię Ania. Dzisiaj będzie dużo odgłosów Nowego Jorku, słuchajcie. Muszę przyznać, że chcieliśmy zabrać hulajnogi, ale pomyśleliśmy, że wynajmiemy sobie tutaj na miejscu, bo zdarzyło nam się kilka razy właśnie z tymi hulajnogami podróżować. No ale tym razem stwierdziliśmy, że wynajmiemy sobie na miejscu. No drugi dzień, wczoraj przeszliśmy dwadzieścia trzy kilometry, nie udało nam się wynająć hulajnogi, nawet nam to nie przyszło do głowy, była taka piękna pogoda, że przyjemnie się spacerowało.
Także dzisiaj wycieczka po tej nowoczesnej części Manhattanu, właśnie w miejscu, gdzie były kiedyś wieże W T C. Będziemy, zwiedzamy tą okolicę, bardzo nowoczesne miejsce takie biznesowo-finansowe. A tutaj zobaczcie, trwa budowa i nawet płot ma przesłanie, każdy jest taki sam.
I projekt Calatrawy. To chyba moje ulubione projekty architektoniczne. Zobaczcie, no takie widoki to tylko i wyłącznie możliwe są na Manhattanie. Przepiękne miejsce. Cudowne projekty Calatrawy są w Walencji, także nie wiem, czy widzieliście, ale bardzo wam polecam wycieczkę do Walencji.
No to co? Wchodzimy do środeczka, zobaczymy, co tam jest. E, takie miejsce bardzo przestrzenne, bardzo piękny budynek wewnątrz. Wygląda, jakby tutaj mogła być jakaś fajna galeria sztuki albo, nie wiem, jakieś muzeum kosmosu, przestrzeń, taka wielka, fajna przestrzeń. No ale okazuje się, że właśnie niestety tutaj jest tylko <laughs> centrum handlowe. Nie wiem, czy to miejsce mi pasuje na centrum handlowe, chyba nie za bardzo. Kolejnym miejscem, które trzeba odwiedzić w Nowym Jorku, jest właśnie tutaj w W T C pomnik ofiar, y, zamachu z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku.
No i zaczynamy realizować plany na dzisiejszy wieczór. Wybieramy się do baru sześćdziesiąt pięć na sześćdziesiątym piątym piętrze w Rockefeller Plaza. Kochani, myślę, że mogę Wam sprzedać tutaj taką ciekawostkę, a mianowicie no, normalnie można zwiedzać ten taras widokowy, to jest bardzo popularne miejsce turystyczne w Nowym Jorku. Kilka pięter wyżej, ponad tym barem sześćdziesiąt pięć, jest oficjalny taras widokowy Rockefeller Center i tam wszyscy ludzie po prostu płacą za wjazd i tam spędzają sobie czas, robią zdjęcia. Natomiast my zdecydowaliśmy się jednak na kolację w bardzo przyjemnym miejscu, gdzie widok jest dokładnie taki sam jak dwa piętra wyżej i można też zrobić piękne zdjęcia, dodatkowo bardzo miło spędzić czas na super fajnej kolacji. I kolejny must see, Times Square. Miejsce chyba najbardziej turystyczne w Nowym Jorku. Tutaj trzeba być, zobaczyć ten wysyp reklam, pooglądać sobie. Szczególnie tutaj trzeba przyjść wieczorem, ponieważ wtedy widoki są najfajniejsze i naprawdę, naprawdę robi to bardzo fajne wrażenie. Kolejny dzień, pogoda znowu taka średnia, ale miejmy nadzieję, że później się wypogodzi i my dzisiaj zwiedzamy Soho. Bardzo inny charakter, bardzo fajne, tak kameralne, no Soho warszawskiemu daleko do tego miejsca. I następnie Brooklyn. Zaczynamy od podziwiania graffiti na Brooklynie i zbliżamy się do tych najbardziej turystycznych miejsc, do miejsca, w którym są dwa mosty obok siebie, czyli przepiękny po lewej stronie most brooklyński i po prawej most Manhattan Bridge. Bardzo fajne miejsce, cudowne zdjęcia, świetne panoramy można tutaj zrobić, także polecam. Polecam Wam wszystkim, którzy będziecie odwiedzać Nowy Jork, no to jest takie miejsce, które trzeba zobaczyć, no następnie trzeba się koniecznie przejść wybrzeżem, a to bardzo popularna restauracja. Po lunchu wybieramy się na spacer wybrzeżem. Oczywiście będziemy zwiedzać te, te takie miejsca dokowania dawne łodzi statków, czyli Pier jeden, Pier dwa i Pier trzy, ponieważ tam podobno są bardzo ciekawe miejsca i, i ktoś nam polecił, że koniecznie musimy odwiedzić. Po drodze taka oto biedna mieszkanióweczka, oczywiście rozmarzyliśmy się, jak to by było cudownie tutaj mieć apartament i taki widok. No i zbliżamy się do pierwszego pira i tutaj będą, zobaczcie, co tu jest, tam policja sobie siedzi i pilnuje albo się relaksuje, a tutaj wspaniałe miejsce, co prawda całe wybetonowane, ale to jest takie miejsce sportowe. I Pier dwa był taki mało ciekawy, natomiast Pier trzy tutaj powstaje taki bardzo naturalny, no nie wiem czy ogród, natomiast na pewno takie miejsce relaksu, trawa, tutaj ludzie przychodzą i się relaksują. Widzicie, też próbowałam. <laughs> No i coś miłego również do ucieszenia oka mojego męża. Zobaczcie, jak się cieszy, zobaczył stare Porsche w garażu. Jaka radocha dla faceta. <laughs> Do tej pory pogoda była piękna, natomiast teraz robi się już trochę tak, wiecie, <laughs> chłodniutko, coraz chłodniej. Wyciągnęliśmy kurtki, idziemy zwiedzać ten przepiękny, przepiękny, najpiękniejszy na świecie most. No może nie najpiękniejszy, ale jeden z najpiękniejszych, most brukliński, na którym trzeba być. To jest bardzo popularne miejsce fotografowania, cudowne zdjęcia tutaj wychodzą. No oczywiście najlepiej byłoby być tutaj bez ludzi, czyli o wschodzie słońca, no ale nie byliśmy aż tak sprawni. Cześć kochani, cześć gwiazdy. Dzisiaj nasz przedostatni dzień w Stanach, w Nowym Jorku. I tym razem ja wybrałam się na zakupy, ponieważ musimy jeszcze zrobić parę, no kupić parę rzeczy dla dzieciaków, jakieś małe prezenciki, musimy kupić parę rzeczy ulubionych, takich amerykańskich do domu. Także tak, o, wczoraj właśnie musiałam kupić kurteczkę, ponieważ było mi tak zimno, że było to już niezbędne. Muszę przyznać, że tak, dzisiaj ta pogoda taka, no taka sobie, no zobaczcie. Nie za bardzo, ale, ale, ale nie pada, więc to jest bardzo fajne, że nie pada. No ale dzisiaj rozdzieliliśmy się, ja się rozdzieliłam z, moje, z moimi architektami i ja się idę oddać e, mojemu hobby. <laughs> Ja się idę oddać e, temu, co bardzo lubię, czyli zakupy, a oni idą się oddać temu, co architekci lubią najbardziej. Także tak, dzisiaj oddzielnie, jeszcze przede mną kawka, wsiadam do metra i jadę do kilku sklepów. Oczywiście obowiązkowy na mojej liście zwykły, normalny hipermarket, gdzie szukam jakichś takich gadżetów w stylu masło orzechowe ukochane dla mojej córki, jakieś masło migdałowe. Wiem, że to pewnie wszystko można kupić w Polsce, ale tutaj jest jakiś taki wyjątkowy smaczek i oni to bardzo lubią. Poza tym może jeszcze dopadnę jakieś lole, więc zobaczymy. Ania i Target. Kochani, no niestety zaszalałam, e, kupiłam masło orzechowe, piłkę do baseballa taką dla dzieci. E, kurczę, czego to ja nie kupiłam? Kupiłam jakieś pasty, oczywiście Cresta, jakieś wybielające rzeczy do zębów. E, nie kup- a kupiłam squishy, oczywiście tutaj są squishy meszkowate, takie futerkowate, więc oczywiście też nakupiłam pełno. No mam całą torbę e, badziewia, e, jakieś witaminy, o witaminy w żelkach, myślę, że moje dzieci będą zachwycone, także teraz e, idę dalej. Torbę mam bardzo ciężką i bardzo pełną. Kurczę, nie wiem, jak będę z tym chodzić, teraz będę musiała jechać daleko do mieszkania. No ale zobaczymy. Wychodzimy z Targetu, no i gdzie się teraz udamy?
No kochani, jestem teraz tak totalnie objuczona, że już bardziej się nie da, więc idealnie wpasuje się w szybkie amerykańskie życie nowojorskie. Właśnie strzeliłam sobie kawusię w Starbucksie. Zobaczcie, niosę mój aparat tutaj w takiej fajnej torbie Peak Design i na ramieniu wielka torba Targetu, czyli bardzo stylowo, szczególnie z tą czerwoną torbą z Targetu. Ale cóż, lecimy do Best Buy. Może jakieś gadżety elektroniczne wpadną mi w oko, może jakieś fajne słuchawki bezprzewodowe. Mamy przed sobą kilka ulic jeszcze. Będę szła około dziesięć minut, ale mi ciężko. Idę szóstą Avenue, czyli szóstą aleją, dosyć znaną, bardzo popularnym miejscem i muszę się udać aż do dwudziestej trzeciej ulicy, także jestem na jakiejś trzydziestej może? Na dwudziestej dziewiątej, więc jeszcze kawałek. Tutaj właśnie idę. No i tutaj słuchajcie, raj dla freaków elektroniki, czyli dla mnie. Lubię sobie pooglądać, popatrzeć, co jest fajnego, co jest nowego. Nowe gimbale. Takie głupotki. Oczywiście drony. Wiecie co? Tak chciałam mieć tego drona i zawsze mówię, że nie chcę drona. Chcę drona, ale nie chcę drona, bo nie mam czasu. I teraz sobie pomyślałam, że po tym, po tych moich ostatnich doświadczeniach z gimbalem, myślę sobie, kurczę, to jest tak dużo pracy, żeby, żeby się, tyle się trzeba nadźwigać, żeby z tym gimbalem zrobić jakieś zdjęcia, że w sumie to trochę się przestaje dziwić Kindze, że ona kręci wszystko iPhone'em, bo można to robić iPhone'em i no, może przy takich zwykłych vlogach to, to naprawdę nie jest konieczne, żeby się jakoś nie wiadomo jak starać. Zwykle było tak, że różnice w cenach produktów elektronicznych w Stanach znacznie różniły się od tego, co w Polsce. No było znacznie, znacznie taniej i opłacało się naprawdę przywieźć stąd iPada, przywieźć stąd yy, MacBooka, natomiast no, w tej chwili ja nie widzę specjalnych różnic. Porównywałam ceny, na przykład iPada, no i w Warszawie tak naprawdę <laughs> kupi się w bardzo podobnej cenie, a jeszcze do tego można to kupić na fakturę. Więc no, niestety nie kupujemy żadnych gadżetów elektronicznych tym razem, albo stety, albo i dobrze, bo no bo po co? O, to jest coś bardzo fajnego i chyba sprawdzę, czy coś takiego możemy kupić u nas. U mnie często jest taka sytuacja, że kurierzy łapią za drzwi, bo nie mamy dzwonka. A taki dzwonek byłby idealny, jeszcze z wideokamerą w ogóle doskonałe. O, następna rzecz, którą bardzo chciałabym mieć w domu, takie żarówki Philipsa, które są właśnie elektroniczne, coś tam odpala się je z iPada, z iPhone'a i w ogóle chyba ze wszystkich smartfonów można różne aplikacje odpalać i wtedy na przykład potencjalni złodzieje nie widzą, że nas nie ma w domu. Boże, słuchajcie kochani, nie wiem, portal from Facebook, zobaczcie, już wychodziłam, ale zobaczyłam to i e, skusiło mnie. Słuchajcie, dech mi zaparło. Private. Co to w ogóle jest?
To jest od Amazona, to jest następca Alexy. Smarter Way to Video Call, Alexa Built-in, czyli to ma Alexę w środku. Coś takiego ma moja córka, tą Alexę, słuchajcie, w postaci takiego małego głośniczka. O, tutaj są chyba Alexy, tak, to jest Alexa. O, Pola ma to, dokładnie, przyniósł jej to Mikołaj na święta. Chciała głośnik bezprzewodowy, poza tym może sobie, może się komunikować po angielsku z tym, mówić tam Alexa, what's the weather? No powiedzmy, że powodem tego głośnika było to, że ona się, ona trenuje angielski. Tutaj jest to bardzo tanie. Ja wam polecam, jak macie dzieci w takim wieku szkolnym, które uczą się angielskiego, no ta Alexa dosyć fajna jest. Ona mówi: Alexa, zagraj moją ulubioną tam playlistę ze Spotify'a i to jej gra, także to jest bardzo fajne. Także polecam, to jest małe, taki małe, ale bardzo fajnie gra. Dobra, naprawdę, wychodzę z tego sklepu, nic nie kupiłam, na szczęście, bo nie miało to sensu, tyle samo to kosztuje w Warszawie, nie będę dźwigać. Słyszycie, jak głośno jest na ulicach Nowego Jorku? Takie odgłosy non stop. Słuchajcie, idę do ostatniego sklepu, idę do T J Maxa. Ym, mam nadzieję, że kupię tam coś Kindze, bo kupiłam e, sobie bardzo fajne spodenki jeansowe, ale były tylko jedne, w moim rozmiarze. Rozmiar ma-, mamy dosyć podobny, mimo że tego nie widać w sumie.
No i jest mój T J Maxx i Marshalls, to jest, jak się okazało, jedna sieć.
Wydaje mi się, że już tutaj byłam. Tak, byłam.
Tak to wygląda zupełnie podobnie do tego, co w T J Maxxie w Warszawie. No oczywiście pamiętajmy, że u nas w Polsce to jest T K Maxx, a nie T J Maxx. Thank you. Szukam moich ulubionych marek high-endowych i spodenek. No, kochani, zaszalałam, jak widać. Skończyło się również zakupem walizki, niestety. Ale szczerze mówiąc, musiałabym jechać trzydzieści minut w kierunku domu, iść do domu, zostawić to wszystko i trzydzieści minut wracać, więc stwierdziłam, że to mi się w ogóle nie kalkuluje. Walizka się przyda, prezenty dla babć, dla dzieci, no i jakieś jeszcze niepotrzebne różne rzeczy kupione. Teraz uderzam do Muzeum MoMA. Kochani, zobaczcie, jestem pod Muzeum Sztuki Współczesnej MoMA. Zobaczcie tą parę unoszącą się z tych kominów ulicznych. To jest takie typowe dla Stanów, dla Nowego Jorku. Ekstra.
Także kochani, zwiedzanie MoMY, Muzeum Sztuki Współczesnej, trochę się mija z celem w piątek, jak się okazało po południu, ponieważ wypada akurat w dzień, gdzie wstęp jest za darmo. I zobaczcie. Tak właśnie w takich warunkach można tutaj sobie pooglądać te cudowne, wspaniałe dzieła. Przed nami rewelacyjny obraz Pollocka, mnóstwo wspaniałej sztuki, o której nie będę się specjalnie wypowiadać, bo się na niej nie znam. Dla mnie sztuka jest w kategoriach ładne, nieładne, średnie, słabe, ale oczywiście lubię pooglądać. Mój ukochany malarz Miro, bardzo akurat lubię. I, i ukochane miejsce mojego męża, czyli rzeźby, cudowne rzeźby. On w ogóle też robi takie duże, przestrzenne. No i nasz ostatni, ostatni dzień już. Za chwilkę wybieramy się na lotnisko. Jeszcze ostatni już w miejscu naszego zamieszkania, obok dosłownie, w Harlemie yy, hamburger, lemoniadki i zbieramy się na lotnisko.
Tym razem nie zachwycił. W tamtą stronę było idealnie, punktualnie. Tutaj mamy bardzo duże opóźnienie, ponad trzy godziny. Mieliśmy odlecieć osiemnasta z małym hakiem. Teraz planowany wylot jest dwudziesta pierwsza piętnaście. No cóż możemy powiedzieć, pech. Miejmy nadzieję, że lot zleci szybko, będziemy spać. To jest właśnie miejsce, które ma mój szwagier. O, właśnie tutaj. To jest pięćdziesiąt cztery B. Miejsce, którego nie ma. Pokaż, pokaż, pokaż Marcina miejsce pięćdziesiąt cztery D.
No i nasza ojczyzna wita nas już całkiem zielono, ale może niezbyt słonecznie. No na szczęście chyba nie pada. Zobaczymy. Jesteśmy oczywiście za późno o parę godzin. My za chwilkę musimy się ogarnąć, pojechać szybko do domu, wykąpać, rzucić torby, złapać samochód i jechać po dzieci do Łodzi, bo są teraz u babci. Także no, zobaczymy, jak nam się będzie jechać, bo chyba będziemy bardzo, bardzo zmęczeni, a jakoś nie mamy specjalnie czasu na to, żeby się zdrzemnąć gdzieś po drodze. Także będzie na pewno nam zależało na tym, żeby ogarnąć temat jak najszybciej. Dzieciaki strasznie stęsknione, my również. No i nie lecieliśmy oczywiście samolotem lotu, tylko to był jakiś inny podstawiony, pożyczony lot, pożyczył ten samolot. No i do tego też nie jesteśmy przy rękawie, jesteśmy mm, w autobusie, także.